Szef Rady Miejskiej, ale przede wszystkim dla mnie dyrektor szkoły, w której pracuję, Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Sadzewiczowej w Łochowie. Drugi podmiot to Powiatowy Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli w Węgrowie. Tam działa komisja rejonowa, reprezentuje go obecna tutaj pani dyrektor Danuta Domańska. I podmiot trzeci to Komisja Międzyzakładowa nr 2626 Solidarności Nauczycielskiej i reprezentuje ten podmiot ja. Zapraszam na scenę czworo nauczycieli, którzy przygotowywali uczniów do konkursu. Są to Beata Bodzon z Sadownego Liceum Ogólnokształcące imienia Władysława Orkana, Anna Boguszewska, Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Sadzewiczowej w Łochowie, Pani Maria Dąbrowska, Liceum Ogólnokształcące imienia Jacka Kuronia w Warszawie i Jerzy Szyja, Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Sadzewiczowej w Łochowie. Kilka słów o konkursie Ojczyzny Polszczyzny, konkurs ogólnopolski, cel promowanie pięknej polszczyzny i talentów uczniowskich. Po raz pierwszy na poziomie ponadgimnazjalnym. Nasza reprezentantka, zwyciężczyni Martyna Rydzewska będzie reprezentowała całe Mazowsze, bo w naszym tutaj Łochowie i w ośrodku metodycznym działała na Mazowsze właśnie komisja konkursowa. Martyna pojedzie już 30 listopada i 1 grudnia będzie uczestniczyła w konkursie ogólnopolskim we Wrocławiu w Ossolineum. Konkurs ten organizuje Uniwersytet Wrocławski. Patronem konkursu jest profesor Jan Miodek. I Martynę zaprosimy za chwilę, żeby wygłosiła tę mowę konkursową, która zgodnie z regułami trwa nie dłużej niż 5 minut. Dziękuję bardzo.